Jak niektórzy z Was wiedzą, jakiś czas temu miałem małe włamanie na konto. Zostało usuniętych wiele filmów, które się dobrze oglądały. Nie wszystkie udało mi się odzyskać, te, które odzyskałem, dodałem ponownie. Jednym z tych, których nie udało się odzyskać, jest ten dotyczący godła Polski, czyli orzełka. Dlaczego polski orzeł nie spełnia norm heraldycznych, dlaczego ma koronę i dlaczego jej nie miał i dlaczego to jest orzeł. Chciałbym to wszystko wyjaśnić. Zacznijmy od samego orła. Orzeł jest chyba najpopularniejszym europejskim symbolem. W starożytnej Grecji był kojarzony z Zeusem, w Rzymie z Jowiszem. Jako symbol siły tego boga stał się emblematem legionów rzymskich. W Cesarstwie Rzymskim orzeł stał się z czasem emblematem cesarza jako zwierzchnika armii, a następnie uniwersalnym symbolem państwa rzymskiego. Po przeniesieniu stolicy do Konstantynopola i utrwaleniu się dualistycznego charakteru cesarstwa rozpowszechniła się symbolika orła dwugłowego, gdzie dwie głowy symbolizują dwie stolice. Lewa Rzym, prawa Konstantynopol. Jeśli chodzi o Polskę, to orła w koronie dopatruje się w denarze Bolesława Chrobrego. Trzeba jednak brać pod uwagę, że są to jedynie domysły. Może to być orzeł, ale według numizmatyków, historyków i archeologów może to być równie dobrze paw, gołąb albo kogut. Najprawdopodobniej jest to paw indyjski, symbol świętego Wojciecha i ówczesny ważny symbol związany z chrześcijaństwem. Jeśli chcemy mówić tak na 100%, to pierwsze orły zaczęły pojawiać się na pieczęciach książąt piastowskich, tarczach i chorągwiach od XII wieku. Na przełomie wieków zmieniały się projekty orła, zmieniała się również tarcza. Tutaj na szczególną uwagę zasługuje Rzeczpospolita Obojga Narodów, gdzie tarcza stała się czwórdzielna z naprzemiennymi wizerunkami polskiego orła i litewskiej pogoni. Jednocześnie królowie używali też własnych herbów, zwykle umieszczając je w tarczy sercowej herbu państwowego. Po rozbiorach wiele utworzonych przez zaborców guberni, prowincji i województw polskich otrzymało nowe herby, lecz nadal występował w nich orzeł. Najczęściej były to herby złożone z godłem zaborcy, np. Wielkie Księstwo Poznańskie miało herb z czarnym orłem, tak jak inne prowincje pruskie, ale z tarczą sercową, czerwoną, na której widniał polski orzeł w koronie. Cały czas te orły nie były jednak traktowane z tak wielkim sentymentalizmem jak dziś. Fajnie, że były, ale nie były kwestią honoru. Zmieniło się to w czasie powstania listopadowego. Wzorując się na rewolucyjnej Francji, historyk Joachim Lelewel zaproponował, aby nad orłem i pogonią znalazła się czapka frygijska zamiast korony jako symbol ludu, a nie szlachty. Sejm uznał to jednak za symbolikę rewolucyjną, zbyt rewolucyjną nawet, i pozostawiono jednak tę koronę jako tradycję jagiellońską. Polski orzeł powrócił oficjalnie w 1917 roku. Rok wcześniej Austria i Niemcy przystały na odnowienie Królestwa Polskiego i wyemitowano pierwsze banknoty polskie z orłem w koronie na tarczy niepodzielnej.
Cyrk zaczął się, gdy Polska odzyskała niepodległość, bo na dobrą sprawę to dopiero w tym momencie możemy mówić o kształtowaniu się współczesnego godła. Ogólnie przyjmuje się, że to było godło II Rzeczypospolitej. No, nie do końca. To było godło w latach 1919-27, a w 1927 roku wprowadzono tego orzełka, którego znamy na dobrą sprawę dziś. Omówmy sobie te dwa orły. 1 sierpnia 1919 roku Sejm Ustawodawczy wprowadził orła wzorowanego na symbolu z czasów Stanisława Augusta. Zawarta sylwetka ptaka o silnej, wydatnej piersi i drobnych skrzydłach została zwieńczona złotą, solidną, zamkniętą koroną z krzyżem. Było to rozwiązanie tymczasowe. Po prostu zgarnięto ostatniego orła, który symbolizował wolną Polskę i przyjęto go chwilowo. Były ważniejsze sprawy niż ustalanie nowego godła po prostu. Było to takie rozwiązanie tymczasowe. Żeby było ciekawiej, zaroiło się od niezliczonej ilości rozmaitych wersji orła, które pojawiały się na sztandarach i odznakach przeróżnych organizacji, drukach propagandowych, znaczkach pocztowych. Po prostu ważne, żeby był orzeł i nikt nie zwracał uwagi, jaki to orzeł. Popatrzcie na kultowe 50 groszy z 1923 roku. Przecież ten orzeł ani trochę nie przypomina tego oficjalnego. Finalnie nowe godło opracował malarz Zygmunt Kamiński. Co ciekawe, to również on opracował orła perelowskiego, ale o nim za chwilę. Projekt, jaki on wykonał, był taki i był bardzo podobny do plakietki, którą posługiwał się Ignacy Paderewski, przez co pojawiły się oskarżenia o plagiat. Kształt orła nawiązywał do renesansowego godła z czasów Stefana Batorego. Najważniejsze różnice to korona. Wcześniej była zamknięta z krzyżem, a zmieniono ją na otwartą bez krzyża. W skrzydłach umieszczono gwiazdy, a dodatkowo zwrócono uwagę, że nasze godło nie jest godłem, gdyż godło heraldyczne powinno zgodnie z tradycją mieć w koronie na głowie orła prześwity. Jego łapy powinny być złote, podobnie jak przepaska, której zwieńczeniem powinien być potrójny liść, a nie pięcioramienne gwiazdy. Czemu zdecydowano się na takie zmiany? Przede wszystkim była dyskusja, czy orzeł powinien mieć koronę, czy nie. Korona jest symbolem władzy królewskiej, a powstająca Druga Rzeczpospolita była republiką. I to o takim profilu socjalistycznym rządziła Polska Partia Socjalistyczna z naczelnym wodzem Józefem Piłsudskim na czele, który przejął władzę dzięki swoim oddziałom bojowym Polskiej Partii Socjalistycznej. Finalnie ugięto się przed prawicą i pozwolono na koronę, ale zdecydowano się nie umieszczać symboli religijnych. A dlaczego? To już mówię.
Z tego samego względu, z którego zdecydowano się nie projektować godła w formie klasycznej heraldyki. Nasz orzeł jest w stylu Art Deco. Na lata 20. bardzo nowoczesny styl. A druga Rzeczpospolita miała być państwem nowoczesnym, postępowym, rozwojowym, oświeconym, więc mieliśmy też nowoczesne godło. Przy okazji takie łatwiej było umieszczać na płaskorzeźbach. A gwiazdy na skrzydłach? Rok po objęciu władzy Mościcki wraz z rządem usunęli z korony na głowie orła krzyż i dodali na skrzydłach orła pięcioramienne gwiazdy. Konkretne i potwierdzone powody tej zmiany nie są znane. Istnieją opinie wskazujące powiązanie ówczesnej władzy ze środowiskiem masońskim, których rozpoznawalnym symbolem była właśnie gwiazda symbolizująca światłość, wiedzę i doskonałość. I to jest najbardziej prawdopodobne znaczenie tych gwiazd. I tak właśnie powstał nasz piękny, postępowy orzełek. W 1947 roku ogłoszono konkurs na godło państwowe, ale pozostał on nierozstrzygnięty. Ostatecznie w Konstytucji Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej z 22 lipca 1952 roku opublikowano wizerunek orła, który od przedwojennego różnił się brakiem korony, a złoty otok zastąpiono obramowaniem tarczy w formie generalskiego wężyka. Ja w szkole byłem uczony, że PRL-owski orzeł nie miał korony, ponieważ Polska nie była wolna. No nie. Orzeł nie miał korony, bo był robotnikiem, jak ludzie, a nie władcą w koronie, jak władza. Zresztą do dziś wielu używa orła bez korony i w 1989 roku w trakcie transformacji również byli politycy, którzy opowiadali się za nieprzywracaniem korony. Bronisław Geremek między innymi. Tak wyglądała w skrócie historia naszego orła i to mniej więcej nasze godło oznacza. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną historię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii i kanał Światowej Biografie. Trzymajcie się. Cześć.